Pieniądze nie są problemem. Problemem jest to, że większość ludzi traktuje je jak egzotyczne zwierzę. Patrzą z daleka i mają nadzieję, że samo przyjdzie. Fakt pierwszy. Zasada numer jeden. Traktuję każdy grosz jak pracownika. Jeśli nie wiesz, gdzie pracuje twój pieniądz, jest bezrobotny. Większość ludzi zarabia i natychmiast wysyła swoje pieniądze na wakacje w postaci kaw, subskrypcji i małych przyjemności. Ja każdą złotówkę pytam, co robisz dla mnie? Jeśli nie umie odpowiedzieć, inwestuję ją, nawet symbolicznie. Może to być mikroinwestycja, dodatkowa książka o finansach albo rozwój umiejętności, które przyniosą zwrot. Pieniądze mają pracować, a nie siedzieć na kanapie i oglądać Netflixa razem z tobą. Najlepsi ludzie finansowo nie są bogaci dlatego, że mają szczęście. Po prostu prowadzą swoją własną firmę, w której ich kapitał nigdy nie ma wolnego dnia. Fakt drugi. Zasada druga. Zawsze płacę sobie najpierw, nawet jeśli to tylko dziesięć złotych. Brzmi banalnie, ale to psychologiczny haczyk, który zmienia wszystko. Większość ludzi płaci rachunki, kredyty, podatki i jeśli coś zostanie, wtedy oszczędzają, a nic nigdy nie zostaje. Kiedy ja dostaję wypłatę, pierwsze co robię, to przelewam pewien procent na konto, którego nie ruszam. To nie reszta po życiu, to fundusz na przyszłość, zanim w ogóle zacznie się miesiąc. Nauczyłem się tego od starszego księgowego, który mówił: jeśli nie potrafisz żyć z dziewięćdziesięciu procent dochodu, nie nauczysz się żyć z dziewięćdziesięciu tysięcy. Płacenie sobie najpierw to nie skąpstwo. To sposób, by wreszcie ty, a nie twoje rachunki, byłeś szefem swoich pieniędzy. Fakt trzeci. Zasada trzecia. Inwestuję w to, co rozumiem. Kiedyś znajomy próbował mnie przekonać do inwestycji w nową, rewolucyjną technologię, o której nikt nic nie wiedział, ale wszyscy mówili, że to przyszłość. Zapytałem go, jak to działa. Nie potrafił wyjaśnić. To wystarczyło, bym powiedział: dziękuję, ja zostaję przy przyszłości, którą potrafię zrozumieć. Inwestowanie to nie hazard, to zaufanie do własnego rozsądku. Lepiej zainwestować tysiąc złotych w coś, co rozumiesz, niż dziesięć tysięcy w coś, co tylko brzmi mądrze. W świecie finansów ciekawość jest dobra, ale naiwność kosztuje fortunę. Fakt czwarty. Zasada czwarta. Każde nie mam pieniędzy to naprawdę nie mam planu. Kiedyś prowadziłem domowy budżet na kartce. Dzisiaj mam prosty arkusz w telefonie. Spisuję wszystko. Przychody, wydatki, małe cele. Po trzech miesiącach zobaczyłem coś niesamowitego. Zarabiałem tyle samo, ale nagle miałem oszczędności. Dlaczego? Bo planowanie to jak G P S dla twojego portfela. Bez planu błądzisz, aż w końcu parkujesz w dzielnicy zadłużenie. Z planem wiesz, dokąd jedziesz. I nagle okazuje się, że pieniądze lubią porządek bardziej niż chaos.
Fakt piąty. Zasada piąta. Każda złotówka, której nie wydasz, zarabia. Ludzie często mówią, nie stać mnie na oszczędzanie, ale to jakby mówić, nie mam czasu na odpoczynek. Oszczędzanie to nie luksus, to obowiązek wobec samego siebie. Nawet jeśli odkładasz tylko dziesięć złotych dziennie, po roku masz trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt złotych. A to już fundusz bezpieczeństwa, nie drobniaki. Kiedy pieniądze zaczynają na ciebie pracować, czujesz coś niesamowitego. Spokój. Bo wiesz, że nie musisz reagować na każdy problem paniką, tylko możesz go rozwiązać decyzją. A to właśnie jest pierwszy krok do prawdziwej wolności finansowej. Fakt szósty. Zasada szósta. Nigdy nie bój się zarabiać na tym, co robisz dobrze, nawet jeśli to coś wydaje się banalne. Ludzie często deprecjonują własne umiejętności, bo wydaje im się, że to nic takiego. A prawda jest taka, że jeśli potrafisz coś, czego inni nie umieją albo nie chcą robić, to masz wartość. Znam kobietę, która zaczęła prasować koszule sąsiadom, bo i tak lubiła żelazko. Dziś ma małą firmę i kilku klientów z biur, którzy płacą jej regularnie kilkaset złotych tygodniowo. Nie odkryła Ameryki. Po prostu zauważyła potrzebę. Pieniądze nie zawsze przychodzą z wielkich pomysłów. Czasem zaczynają się od prostego pytania: co potrafię zrobić szybciej, lepiej albo z uśmiechem? Bogactwo to nie talent, to odwaga, by policzyć wartość własnych umiejętności. Fakt siódmy. Zasada siódma. Nigdy nie płać od razu, jeśli możesz zarobić, zanim zapłacisz. Brzmi dziwnie, ale to działa. Zanim coś kupię, szukam sposobu, by ta rzecz zarobiła na siebie. Potrzebowałem nowego laptopa? Zamiast brać kredyt, wziąłem dodatkowe zlecenie. Zajęło mi dwa tygodnie i zarobiłem dokładnie tyle, ile kosztował sprzęt. Wtedy go kupiłem. Bez stresu, bez rat. Taki sposób myślenia zmienia wszystko. Każdy zakup staje się mini inwestycją, a nie impulsem. Jeśli uczysz się czekać i planować, twoje decyzje finansowe przestają być emocjonalne. Ludzie mówią, nie stać mnie na czekanie, a ja odpowiadam, nie stać cię na pośpiech, bo pośpiech to najdroższy kredyt świata. Fakt ósmy. Zasada ósma. Pieniądze nie lubią dramatów, tylko spokoju i konsekwencji. Widziałem ludzi, którzy inwestowali jak na loterii. Raz tu, raz tam, w nadziei, że może się uda. A potem dziwili się, że ich konta przypominały sinusoidę. Bogaci ludzie nie grają w emocje, oni grają w strategię. Wybierają jeden kierunek, trzymają się go i poprawiają błędy po drodze. To jak jazda samochodem, nie zmieniasz pasa co pięć sekund tylko dlatego, że wydaje ci się, iż obok jedzie szybciej. Zamiast szukać cudownych sposobów na szybki zysk, lepiej codziennie robić małe, powtarzalne Kroki. Kiedy masz plan i trzymasz się go nawet w trudnych chwilach, pieniądze zaczynają ci ufać. A kiedy pieniądze ci ufają, zawsze wracają. Fakt dziewiąty. Zasada dziewiąta. Jeśli nie nauczysz się mówić nie, twoje konto powie to za ciebie. Każdy z nas zna ten moment. Znajomy proponuje wspólny weekend, kolejny obiad na mieście, nowy gadżet, bo wszyscy to mają. I tak, zanim się obejrzysz, masz pięćset złotych mniej i zero satysfakcji. Nauczyłem się, że każde tak kosztuje. Dlatego zanim zgodzę się na jakikolwiek wydatek, pytam siebie, czy to przybliża mnie do mojego celu finansowego, czy mnie od niego oddala. Jeśli oddala, odpowiedź jest prosta. Mówienie nie to nie skąpstwo. To forma szacunku do własnej przyszłości. Każda odrzucona pokusa to mały krok w stronę większej wolności. I wiesz, co jest najlepsze? Im częściej mówisz nie niepotrzebnym rzeczom, tym szybciej możesz powiedzieć tak temu, co naprawdę zmienia życie. Fakt dziesiąty. Zasada dziesiąta. Nigdy nie licz na cud finansowy, licz na system. Cuda zdarzają się rzadko, a system działa codziennie. Ludzie marzą o wygranej w loterii, o wielkiej okazji, o inwestycji życia. A tymczasem największy sekret finansów jest banalny – regularność. Nawet jeśli odkładasz tylko dwadzieścia złotych tygodniowo, po roku masz ponad tysiąc złotych, po pięciu latach pięć tysięcy złotych. A jeśli w tym czasie nauczysz się inwestować, ta suma rośnie szybciej niż się spodziewasz. System daje ci pewność tam, gdzie los daje tylko emocje. Bogactwo nie przychodzi z nieba, ono rodzi się z nawyku. Cuda są miłe, ale plan to pewność. Fakt jedenasty. Zasada jedenasta. Nigdy nie porównuj swojego portfela do cudzego. Widzisz kogoś w nowym aucie, pięknym mieszkaniu, egzotycznych wakacjach i myślisz, on ma lepiej. Ale nie widzisz rat kredytu, stresu, nieprzespanych nocy. Porównywanie finansów to jak ocenianie filmu po plakacie. Nie masz pełnego obrazu. Ja nauczyłem się porównywać tylko w jednym kierunku, z samym sobą sprzed roku. Czy mam więcej wiedzy, spokoju, bezpieczeństwa? Jeśli tak, to wygrywam, bo pieniądze to nie wyścig, tylko podróż, a najszybciej toną ci, którzy płyną, żeby dogonić cudzy jacht. Fakt dwunasty. Zasada dwunasta. Nigdy nie lekceważ małych kwot. To one budują duże liczby. Widziałem ludzi, którzy mówili pięć złotych to nic, a potem dziwili się, że co miesiąc brakuje im pięciuset. Małe wydatki to jak dziury w kieszeni. Nawet jeśli są niewielkie, w końcu zgubisz wszystko. Dlatego mam prostą zasadę. Każda złotówka musi mieć zadanie. Jeśli nie ma, odkładam ją. Z czasem z drobnych robi się duża suma. Taka, która może spłacić dług, sfinansować podróż albo po prostu dać oddech w trudnym miesiącu. W finansach nie ma mało, jest tylko jeszcze niedużo. A każdy, kto umie docenić małe liczby, pewnego dnia budzi się z dużymi. Fakt trzynasty.
Zasada trzynasta. Nie bój się rozmawiać o pieniądzach. W wielu domach to temat tabu, jakby rozmowa o finansach miała sprowadzić pecha. Tymczasem brak rozmowy sprowadza tylko długi. Kiedy zaczynasz mówić o pieniądzach otwarcie, uczysz się widzieć je bez emocji. To nie wstyd pytać, jak inni inwestują, oszczędzają czy planują budżet. Wstydem jest żyć w niewiedzy i udawać, że jakoś to będzie. Mądry człowiek nie chwali się, ile zarobił. Chwali się, czego się nauczył. I właśnie dlatego rozmowa o pieniądzach to rozmowa o wolności, bo im więcej wiesz, tym mniej boisz się decyzji. A strach to najdroższy doradca finansowy, jakiego można mieć. Fakt czternasty. Zasada czternasta. Jeśli chcesz zarabiać więcej, musisz dawać więcej. Brzmi banalnie, ale to działa zawsze. Kiedy skupiasz się na tym, by twoja praca naprawdę rozwiązywała problemy innych, pieniądze same znajdą drogę do ciebie. Nie chodzi o to, by pracować więcej godzin, tylko by dawać większą wartość. Znam fryzjera, który przestał sprzedawać strzyżenie, a zaczął sprzedawać pewność siebie w trzydzieści minut. Podniósł ceny i ma kolejkę klientów. Bo ludzie nie płacą za usługę, tylko za efekt. A jeśli zrozumiesz, że każda złotówka to forma wdzięczności za wartość, jaką tworzysz, pieniądze przestaną być problemem, a staną się dowodem, że robisz coś dobrze. Fakt piętnasty. Zasada piętnasta. Inwestuj w relacje, nie tylko w liczby. Możesz mieć najlepszy plan finansowy, ale jeśli otaczasz się ludźmi, którzy ciągną cię w dół, pieniądze i tak odpłyną. Widziałem, jak ludzie bankrutowali, bo bali się powiedzieć nie znajomym z drogimi zachciankami. A potem widziałem takich, którzy stali się niezależni, bo mieli wokół siebie ludzi z podobnym myśleniem o wartościach i pracy. Prawdziwe bogactwo to mieć wokół siebie osoby, które uczą cię myśleć mądrzej, nie wydawać szybciej. Czasem najlepszą inwestycją nie jest kurs czy akcje, tylko rozmowa z kimś, kto już przeszedł tę drogę. Fakt szesnasty. Zasada szesnasta. Naucz się mówić mam dość. Nie chodzi o rezygnację, tylko o świadomość, że pogoń za więcej nigdy się nie kończy. Znasz to uczucie. Kupujesz coś nowego. Przez chwilę czujesz radość, a potem znów chcesz więcej. To pułapka bez końca. Bogactwo to nie stan konta, tylko moment, w którym przestajesz gonić za porównaniami. Kiedy wiesz, że masz wystarczająco, twoje decyzje finansowe stają się spokojniejsze, mądrzejsze, bardziej twoje. Pieniądze lubią spokój, dlatego przychodzą do tych, którzy nie desperują. Fakt siedemnasty. Zasada siedemnasta. Ucz swoich bliskich, jak działa pieniądz. Wiele osób unika tego tematu z dziećmi, bo jeszcze mają czas, a potem dorastają i powtarzają błędy rodziców. Daj im kieszonkowe, ale niech mają zasady. Część na przyjemności, część na cele, część na oszczędzanie. Naucz ich, że każda złotówka ma obowiązki. Kiedy dzieci zrozumieją wartość pracy i cierpliwości, nie będą musiały w dorosłości uczyć się na błędach. Edukacja finansowa to najlepszy prezent, jaki możesz komuś dać. Nie zniknie, nie zardzewieje i zawsze się zwróci.
Fakt osiemnasty. Zasada osiemnasta. Planuj, jakbyś miał żyć sto lat, ale działaj, jakbyś miał tylko rok. To znaczy, myśl długoterminowo, ale nie odkładaj życia na później. Wielu ludzi mówi, zacznę oszczędzać, gdy będę zarabiać więcej. A potem mija dekada. Zaczynaj dziś, choćby od jednej decyzji, jednego procenta pensji, jednego celu. Czas działa jak procent składany. Im wcześniej zaczniesz, tym większy efekt. Każdy dzień bez planu to dzień, w którym ktoś inny zarabia na twojej bezczynności. Fakt dziewiętnasty. Zasada dziewiętnasta. Wdzięczność to najlepsza waluta. Paradoksalnie, im bardziej jesteś wdzięczny za to, co masz, tym szybciej przyciągasz więcej. Nie chodzi o magię, tylko o nastawienie. Wdzięczny człowiek wydaje mądrzej, inwestuje pewniej i cieszy się bardziej z małych zysków. A to sprawia, że jego decyzje są lepsze. Kiedyś zapisałem sobie w notesie: bogactwo zaczyna się od słowa dziękuję. I to była prawda, bo kiedy dziękujesz, przestajesz walczyć, a zaczynasz budować. A wtedy pieniądze nie są celem, tylko narzędziem do życia po swojemu. Nie bój się pieniędzy. To tylko narzędzie. Naucz się nimi sterować, a staną się twoim najlepszym sojusznikiem, nie wrogiem.